Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce dnia 22 września 2019 roku, niedziela. Proszę Państwa, dla mnie niedziela bardzo pracowita, bo drugi dzień kursu tarota, który prowadzę. Grupę, proszę Państwa, mam międzynarodową. Nie będę się chwaliła, z jakich państw są panie, ale jedna z pań nawet musiała zmienić kontynent, żeby do mnie przyjechać na kurs tarota. Natomiast dlaczego to mówię? Nie dlatego, żebym się chwaliła, ale dzisiaj jak gdyby element zagranicy, podróży, przemieszczania będzie ważny, dlatego że, proszę Państwa, jesteśmy pod wpływem siódemki z 25. Czyli generalnie, jakbym powiedziała, do nauki tarota, czy na przykład ktoś, kto nie jest na moim kursie, ale chce sobie dzisiaj poczytać o tarocie, czy o psychologii, czy o numerologii w zaciszu domowego ogniska, to na pewno jest bardzo dobry dzień do zgłębiania wiedzy. A jeżeli ktoś będzie chciał o mechanice poczytać, to też jest dzisiejszy dzień bardzo dobry do zgłębiania wiedzy, nawet mechanicznej, bo proszę Państwa, z dnia jest 22, inaczej czwórka, czyli nawet do takich ciężkich tematów. Natomiast proszę Państwa, ja na pewno z moimi kursantami, a później może po kursie również sama, będę pracowała nad swoim wnętrzem, nad swoją intuicją i jest to jak gdyby bardzo, bardzo dobre. I proszę Państwa, jeszcze bardzo ciekawe aspekty dzisiaj. Po pierwsze tak, dzisiaj rozpoczyna się trzecia kwarta księżyca, czyli księżyc zdecydowanie maleje, dokładnie od godziny 4:40. Słońce w znaku Panny niedługo będzie przechodziło do Wagi, o tym też pamiętajmy. I proszę Państwa, księżyc ze znaku Bliźniąt, z rozgadania, nieraz chaotyczności, przechodzi do własnego swojego znaku Raka, czyli bardzo silny w znaku Raka. Czyli nasza wrażliwość będzie wzmocniona, nasza intuicja będzie wzmocniona, nasze przebłyski, nasze sny, nawet u niektórych prorocze, też będą wzmocnione. Więc bym powiedziała siódemka, księżyc w znaku Raka, bo już zaczynam mówić o tych aspektach planet. Proszę Państwa, od wczoraj w zasadzie zaczynam mówić o tych aspektach planet, będzie dla nas dobrą wibracją, szczególnie do energetyki wnętrza, ale proszę Państwa również upiększania siebie, jak również, proszę Państwa, zajęcia się swoim zdrowiem, aczkolwiek nieraz, jeżeli ktoś ma złe aspekty takiego horoskopu urodzeniowego, to może być nadwrażliwy, trochę płaszczliwy przy tym księżycu w znaku Raka, ale mam nadzieję, że ta energia właśnie zostanie przetransformowana na dobrą intuicję, zrobienie porządku ze swoją duchowością, a nie na płaszczliwość, tak?
I proszę Państwa, bardzo dobry okres do spotkań rodzinnych, to ze względu na księżyc w znaku raka i szczerych rozmów. Ja sobie tutaj na ściągawce napisałam przy rosole, tak? Oczywiście nie każdy je rosół na obiad, ale czy to by był rosół, czy wegańska, wegetariańska zupa, czy tofu, to proszę Państwa, dzisiaj naprawdę, jeżeli możemy, spotykajmy się z rodziną i te rozmowy naprawdę mogą być takie głębokie, nawet bym powiedziała nieraz uzdrawiające jakieś zmory z przeszłości. I proszę Państwa, od godziny 17:30, bardzo lubię ten aspekt, księżyc w sekstylu do Urana. Jest to taki bardzo, bardzo magiczny aspekt. I proszę Państwa, z jednej strony no, bardzo dobry do takich przebłysków różnego rodzaju pomysłów. Jak gdyby tego się, można powiedzieć, trzymajmy. To jest też taki aspekt bardzo generalnie magiczny <coughs> i jest super. Natomiast, proszę Państwa, przy tym aspekcie, a później od godziny 18:18, kiedy jeszcze dojdzie taki aspekt Merkury, kwadratura Saturn, uważajmy, żeby coś w naszym domu się nie popsuło. Bardziej bym powiedziała takie elektroniczne, czy się komputer nie zawiesił, czy nie zawirusował się. Więc generalnie dobry dzień aż do godziny, no w zasadzie 18:18. Później jak gdyby nie bierzmy się za różne naprawy, eksperymenty, żeby to się na nas nie odbiło. I również też, proszę Państwa, nie bądźmy krytyczni, bo możemy właśnie tak jak cały dzień przy tym rosole, czy nie wiem, przy wegetariańskiej sałatce może być fajny, to wieczór może być taki związany trochę z krytykowaniem innych. Gdzieś tak nam może nas na to najść. Więc uczulam. Natomiast generalnie cały dzień bardzo fajny, bardzo fajny. Fajny też generalnie artystycznie, szczególnie artystycznie do tego, co ma formę. Czyli gdybyśmy chcieli coś ulepić, zrobić, nie wiem, w domu zmienić, to naprawdę jest fajny dzień. I proszę Państwa, zobaczymy, jaka karta na dzisiaj. Ciro Marchetti, tarot snów, karta Koło Fortuny. Koło Fortuny, bym powiedziała, jest 10. kartą w tarocie. Zastanawiam się, jak ona się ma do dzisiejszej energetyki. No możemy siódemkę jako Koło Fortuny też jako ruch sprzyja podróżom, tak? Czyli do podróży, do rozmowy przez telefon, dobra karta. Ale przy Kole Fortuny, jeżeli bym powiedziała o takiej energetyce znaczeniowej, co się może wydarzyć, co nam sprzyja, to ja bym powiedziała, jest to taka karta, gdzie mogą być nasze plany pomieszane, ale nie muszą być w złym aspekcie. Mogliśmy coś zaplanować, coś wyskoczy i będziemy musieli zmienić plany, ale ostatecznie będą to dobre zmiany dla nas. Przy Kole Fortuny w dniu dzisiejszym mogą się zdarzać jakieś takie rzeczy karmiczne, o których na przykład z biegiem czasu możemy powiedzieć, że gdyby nie to, to by nie było na przykład tego.
No i generalnie jeszcze takie pierwsze znaczenie prognostyczne karty Koło Fortuny, to ta karta mówi, jeżeli coś do Ciebie przychodzi, to bierz to, nawet na chwilę, wkręcaj się w odpowiednią szprychę koła, nawet jakby miało to chwilę trwać, czyli brać wszystko, co do nas przychodzi. I afirmacja na dzisiejszy dzień: wyrażam miłość z łatwością i swobodą. No myślę, że do rodziny, do ukochanych osób właśnie przy tym niedzielnym obiedzie. Więc proszę Państwa, życzę Państwu smacznego obiadu, ale przede wszystkim życzę Wam cudownych, dobrych, uzdrawiających, pełnych miłości relacji z innymi. Radosnego dnia i do zobaczenia jutro, 23 września.